Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku będziemy losować zwycięzcę z poprzedniego odcinka, także lecimy. No i trzeba było dać liczbę na pewno, no i emotkę, także Antek tutaj myślę, że się załapał. No ale sprawdzimy jeszcze tutaj Antka, Antek, czy subskrybuje publicznie, raczej tak. 53 komentarze, także gratulacje mordko. No a my lecimy na CSGO Skinsa. Także chciałbym wam przypomnieć jeszcze, czekajcie, o konkursie. Także otworzymy tutaj sobie w międzyczasie AWP 50-50 case'ik. No zobaczymy, jak nam tutaj odda. No i 3 AWP będą, nie, no jednak nie. Jednak tylko jedna tutaj, ale no fajna, bo zwróciła nam praktycznie całe tutaj otwarcie, także no w miarę spoko tutaj jest mordeczki, nie jest najgorzej. No i znowu tutaj dwie hyper bestie wypadną za 250 zł, także no znowu nam się zwraca, kurczę, no niestety tylko jest zwrocik, także trzeba było chyba to na bitewce zrobić. No i przypominam, że jest to przedostatni dzień na wpłatę do konkursu na takie rękawiczki, no i emeczkę hyper bestie. 10 zł, no to jest jeden ticket wpłacony z kodem Mieczyk na CSGO Skinsa, także jeśli ktoś chce wziąć udział, no to polecam. No i zapraszam, bo już ostatni dzień, także są duże szanse mordeczki, każdy ma szansę wygrać, także no. Kto nie próbuje, ten nie wygrywa, no tak jak teraz mamy 400 zł z tego otwarcia, 3 hyperbestie, pierwszy raz mi tak siadło, także damy tutaj jeszcze tutaj ostatnią szansę, no i znowu 3 hyperbestie, także kurde, może ja bym został jeszcze na tej skrzyneczce, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no tutaj w Battle Scarred stanie, także zwróciło nam tylko 7 dyszek na plusie, no ale znowu otwieramy, no oby nie było tutaj tylko Battle Scarred, to będę zadowolony, no i dwie Battle Scarred są, także dobra, koniec z tą skrzyneczką, AWP 50 na 50 jest spoko, ale nie ma co przesadzać mordeczki. No i tym razem potwieramy sobie agentów case'ów na ulepszeniu, bo dodali teraz ulepszenie, mamy tutaj większe procenty na te czerwone skinki. No, także zobaczymy, jak to tutaj odda. Wcześniej oddawało w miarę spoko, potrafiło oddać skinka za 250 zł, no i chyba będzie ładnie, chyba będzie elegancko mordeczki. No, ja pierdzielę, 400 zł za agent case'a. Znaczy 400 z jednej skrzynki mordeczki. Sir Bloody Miami Darrell, zajebisty skin naprawdę, także mordeczki, no można tutaj trafić coś fajnego tym razem, ale zobaczymy, no zobaczymy. Damy tutaj jeszcze jedną szansę, no szkoda, że to nie był ten, no ale i tak tutaj nam <clears throat> praktycznie zwraca ten Guerrilla Warfare, 224 zł, także no prawie nam tutaj zwróciło dwie dyszki tylko na stracie było, no i tutaj kurczę The Professional by było dużo lepiej, a tutaj będzie raczej strata, no dokładnie tak, 200 zł na stracie, także ostatnia szansa dla Agent Case'a, ktoś tutaj go polecał, że jest na ulepszeniu, także no zobaczymy, Guerrilla, no całkiem spoko skinki. Dobra, ostatnia szansa, no miałem już tutaj nie dawać, ale coś mnie tutaj skusiło, no i tutaj by było ponad 600 zł, Kurde, no fajne są te agenty. No ale niestety nie chcą mi tutaj wypaść, także leć, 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 jest elegancko, mamy tutaj ponad 200 zł na pewno. No w końcu, 289, ale no kurczę, myślałem, że będzie lepiej, także 3700 nam zostaje, tak, dokładnie, po odświeżeniu stronki tyle nam zostaje, także spróbujemy jeszcze sobie tutaj M4 case'a 50 na 50, tak jak ostatnio, no zobaczymy, czy dzisiaj lepiej nam coś tutaj odda. No emeczka z pierwszej tutaj skrzyneczki, z pierwszego otwarcia, no niestety jest to strata i tak 50 zł. Kurczę, no tutaj będzie emeczka, no ale lipa, reszta jest lipa. No ale przynajmniej ta jedna emeczka zwróciła nam praktycznie całość, jeszcze tutaj Basilisk dorzucił 3 dyszki. Także no nie jest najgorzej, ale ja liczyłem, że tu będzie większy profit, no ale jest tutaj tylko strata, no zobaczcie, 500 zł już nam zostaje na naszym koncie. Także ostatni tutaj strzał za 400 zł, no i no nie, szkoda gadać. Wychodzimy, wychodzimy. No jest tragedia, musimy zacząć chyba wbijać na case battle. No taka case battle, wiecie, na start, żeby rozgrzać tutaj Zombus. No zobaczymy, przywitamy się tutaj z ziomeczkiem, klasyczna bitwa, także zobaczymy, jak to wyjdzie. No miejmy nadzieję, że będzie zwycięstwo, CZ-eczka nam teraz wlatuje. Całkiem spoko skiny, ale niestety nie są dużo warte, no znowu taka CZ-ka, także ziomuś nas wyprzedził o ponad 5 dych, znaczy Zombus. Także no koniec, przegrana. I gratki, no gratki tutaj zarobienia 6 zł, no ale niestety lepiej zarobić te 6 zł niż stracić 70 parę, czy tam ponad stówkę. Dobra, jeszcze raz, no jeszcze raz, Zombus jeszcze raz robi taką bitewkę, to czemu by tutaj nie spróbować, musimy odświeżyć tutaj bitewkę, stronkę. No i lecimy, niestety będzie bez głosu, bo poleciało, ale chyba mamy to, mordeczki, z pierwszej skrzyneczki już nam fajnie oddał tutaj z Elegant Case'a, Cortexik również tam tutaj fajnie sypnął. Przedostatnia tutaj będzie skrzyneczka, no i Desolate Space, także w końcu nam fajnie oddaje z tej bitewki. No i Zombus raczej nie ma prawa nas tutaj dogonić, chyba że jakąś koskę by zdobył. No i zgarniamy to za 283 zł, no i musimy tutaj wejść. Sprzedajemy to, no i wchodzimy. Dobra, jeszcze daily case'ik dla leniwych, albo nie, daily case'ik będzie w następnym odcinku, mordeczki. Nie ma co tutaj przesadzać. Także spróbujemy jeszcze raz event case'a przetestować, czy te skrzynki są w ogóle opłacalne, czy nie. Zrobimy bez boosta, no i na booście, także trzy skrzyneczki make-up. Klikniemy sobie to trzy razy. No i zobaczymy, jak tutaj odda nam. No nie są to drogie skrzynki, ale zawsze można tutaj coś wyciągnąć. No i mamy ponad tutaj dyszkę praktycznie z <clears throat> profitu, no 8 zł. Także zobaczymy. No na razie w miarę spoko tutaj Fever Dream. No i ten olbrzym są w miarę chyba dobrej cenie. No niestety ten olbrzym nie jest za 8,61.
Dobra, ostatni tutaj strzał. Kurczę, czekajcie sekundę. Dobra, mordeczki, już jestem tutaj teraz na ulepszeniu Make-up Case'ik, zobaczymy za 25 zł. No niestety zadzwonili tutaj do mnie, nie miałem wyciszonego telefonu, także musiałem przerwać nagranie, ale dostajemy tutaj, myślałem, że będzie spora strata, jednak tutaj P90 uratowało nas, także 5 zł straty, no nie są tutaj za duże kwoty, nie wypadają tutaj dobre skiny, chociaż mogłaby koska tutaj jakaś wylecieć, także ostatnia tutaj skrzyneczka, ten make-up case'ik, ja nie będę tutaj dłużej siedział na takim dziadostwie, no ale Bullet Queen już taki w miarę solidny skin, no ale nie, nawet nie zwrócił tutaj nam niestety make-up case'a, także Beach Bag Case, Beach Bag Case, no czy to się opłaca? Wątpię. Trzy dyszki tutaj mamy na jedno kliknięcie, no i kurczę, ty z pierwszego kliknięcia chyba będzie w miarę tutaj elegancko, w miarę będzie proficik, no dokładnie tak, 44, także no zapeszyłem, ale jednak wyszło spoko, także zobaczymy, no drugie kliknięcie już nie będzie takie dobre. Tutaj famasik za 7 zł, także dwie dyszki, no nie jest tak najgorzej, w sumie tutaj tylko dyszka na stracie, także ostatni tutaj strzał Water Elemental Gloczek, ile on jest warty? Pewnie z dwie dyszki, 15 zł, także no 23 zwróciło. No nie jest najgorzej naprawdę, myślałem, że będzie zabierał tutaj bardziej ten Beach Bag Case, także dajemy go tutaj na ulepszeniu za 63 zł, no i tutaj już zabierze dużo więcej, 2P 2000. No bardzo słabe tutaj skinki naprawdę wyleciały. Teraz Hyper Bestia w końcu wyleci, no zatrzymaj się dokładnie tak. Szkoda, że nie Hyper Bestia i chromatyczna aberracja, ale nie można mieć wszystkiego. 77 zł. No i ostatni tutaj strzał, Beach Bag Case'ik, no i mogliśmy już go nie strzelać. Tutaj by było dużo lepszy zarobek. Tutaj będzie strata. Ponad 4 dyszki, także no trudno. Luggage case'ik, 63 zł tutaj za jedno kliknięcie, trzy skrzyneczki, no i nic nie wylatuje, Mecha Industries tylko Deagle, ale on warty jest no 3 dyszki, także w sumie w miarę zwróciło, prawie 5 dyszek mamy z tego, także 15 zł na stracie, no myślałem, że będzie gorzej z tych skinków, po których tutaj widziałem. Legion of Anubis, Blood Sporcik, także no znowu tutaj uratował nas ten skinek, ale nie jest to proficik, także ostatni raz Luggage Case, no i Mecha Industries, no jest średnie mordeczki, Black Time, Mecha Industries znowu, ale no coś tam zwraca, no niestety, ale to nie jest to, czego oczekujemy. Także na ulepszeniu za 126 zł, no zobaczcie, my mieliśmy 3400, zeszliśmy już do kwoty 3100, także no przemyślcie, czy te skrzyneczki eventowe się opłacają, mordeczki. Zaraz dam wam znać ogólnie, no zobaczymy jeszcze tutaj dwa razy, to znaczy ostatni raz klikniemy, no i ten 5-7 tutaj w dobrym stanie jest warty nawet 200 zł, no i fajnie tutaj nam zwróciło ponad 6 dyszek, także last tutaj szans dla tej skrzyneczki, no i Ocean Deagle Mecha Industries, to chyba zwróci nam tego luggage case'a, no prawie, prawie 26 zł na stracie, także nie opłaca się, mordeczki.
No zostaje nam 3200, także trochę się odkuliśmy na tym poprzedniej skrzyneczce, ale zobaczymy, co nam przyniesie tym razem backpack case'ik, no i zostań tutaj, zostań, zostań, no będzie dużo lepiej niż tutaj by było. Sam ten Aquamarine Revenge kosztuje 208 zł, także fajnie, 332 zł, 7 dyszek na proficie, jeszcze tutaj dwa razy klikamy, no i fajne tutaj skinki naprawdę wylatują, w dobrym stanie, oby tylko to było i będzie elegancko, no Hyper Bestia tym razem uratowała, także jest zwrocik, no zobaczymy, jak to będzie na ulepszeniu, no i last, tutaj kliknięcie, no i już lipa jest, Galileko, Neonowa Rewolucja, no dokładnie 150 zł, także stówka straty, no nie było tak najgorzej, mordeczki, myślałem, że będzie gorzej, także 504 zł, jeszcze ktoś mi tutaj spamuje, no zatrzymaj się Printstream, kurde. Backpack case'ik myślę, że nam zabierze tutaj chyba za sporo pieniędzy, także ostatnią szansę mu daję. Myślę, że nie ma co tutaj mu dawać trzeciej szansy, ten Chatterbox Cerberus, nie, Cerberus po prostu, ile on jest warty? 327 zł. Także no prawie nam tutaj zwróciło, ale dobra, daję, no miało być test, to robimy test, no i kurczę, Angry Mob Cerberus, to może w sumie będzie te 500 zł. Ja pierdzielę, tym razem Cerberus jest warty stówkę. Także tak jak myślałem, backpack case'ik jest do wywalenia. No i sweet case'ik już tutaj otwieramy po jednej skrzyneczce, nie ma co. Trzy tutaj dajemy szansę. No przesadziłem z tym backpack case'em, mogliśmy tutaj trochę delikatniej polecieć, tym razem zostaje mi już tylko dwa, to znaczy 1900, no i Wildfire'ek tutaj nam wlatuje, także trochę się odkujemy na tym sweet case'ie. Zobaczymy, jak to będzie na buściku, no i Baskill, szkoda, że nie ten Golden Coin, no nie wszystko, no niestety, no widzicie, jak tutaj jest, także dobra, ulepszenie dajemy, naraz chyba klikam po prostu ostatni raz dwie skrzyneczki, czyli 840 zł, no i ja liczę tutaj, że wypadnie jakaś kostka, mordeczki, zamykam oczy po prostu, no i jakiś skinek przynajmniej za 500 zł, chyba będzie. O, zajebiście, mordeczki, na sam koniec jeszcze taki Asimowek z Sweet Case'a, także uratował nas, 2800 zwróciło, także jeśli odcineczek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego dnia, siemano.